W ostatnim czasie popularnym trendem stały się spersonalizowane naklejki na Instagram Stories. Pojawiły się zupełnie niedawno i otworzyły nowy rozdział w budowaniu relacji. Mimo że tych gotowych jest całkiem sporo, to wiele marek decyduje się, aby stworzyć własne. Jeżeli zależy Wam na identyfikacji wizualnej, budowaniu świadomości albo po prostu chcecie mieć własną galerię naklejek, oglądajcie dalej, powiem Wam co i jak. Jak stworzyć taką spersonalizowaną naklejkę? Tak naprawdę sprawa jest banalnie prosta. Nie potrzebujesz do tego ani specjalistycznych programów, ani też wyjątkowych umiejętności. Możesz stworzyć ją w Canvie albo w każdym innym prostym programie graficznym. Jeżeli już zabierasz się do tworzenia naklejki, pamiętaj, aby uwzględnić swoje brandowe kolory albo wykorzystać też hasła, które charakteryzują Twoją markę. Fajnie, gdybyś użył języka polskiego. Takich naklejek wciąż jest bardzo mało. Jeżeli jest już gotowa, możemy zabierać się do wrzucania jej do relacji. Masz już swoje naklejki? Możesz wrzucić je do relacji. Sposób jest bardzo prosty, a różni się w zasadzie tylko od tego, czy korzystasz z telefonu z systemem Android czy iOS. Zasada jednak pozostaje ta sama. Kopiujemy element graficzny i wklejamy go do relacji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak dokładnie zauploadować naklejkę do swojej relacji, przeczytaj artykuł z cyklu SamNektar, który właśnie napisałam na ten temat. Podlinkuję go tutaj, albo tutaj, albo tutaj.